Cześć, zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj o związkach. Ostatnio mówiłam o mitach, które rządzą w tej całej sferze, a dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jak wybrać właściwego partnera. To jest bardzo oczywiście obszerny temat i moje doświadczenie życiowe i oczywiście moje doświadczenie profesjonalne tutaj dużo rzeczy podpowiada, ale dzisiaj chciałam podzielić się z tym takimi moimi bardzo prostymi wnioskami, które, do których dochodzę jako mama i baczny obserwator życia. Przede wszystkim wniosek, który się na początku narzuca, to jest taki, że poczekaj dobrze z wyborem, bo jak już wybierzesz i wejdziesz w pewną sytuację, masz dużo mniejsze możliwości, żeby tą sytuację później zmienić. To jest bardzo ciekawe, bo bardzo często ludzie dokonują pochopnych wyborów partnera i potem są już w sytuacjach wspólnych kredytów, dzieci i tak dalej. Są bardzo różne sytuacje, dlatego uczulam na to i zawsze mówiłam to na przykład moim dzieciom i mówię to moim dzieciom, że lepiej nie mieć żadnego partnera, czy męża, czy żony, niż mieć dziecko, które będziesz musiał wlec ze sobą. Stąd też uważam, że wybór dobrego partnera jest bardzo krytyczny i trzeba wykazać tutaj dużo rozsądku. Na czym polega ten rozsądek? Otóż, tak jak mówiłam w mitach, randkowanie nie pokazuje nam danej osoby. Dlatego trzeba być tą osobą w bardzo różnych sytuacjach. Dlaczego? Żeby przekonać się, jak ten nasz potencjalny przyszły partner, partnerka będą funkcjonowały potem z nami w realnym życiu. W związku z powyższym dobrze pójść z nim na jakiś na przykład wolontariat, pojechać na jakiś obóz albo być w różnych sytuacjach, na przykład w czasie sesji i zobaczyć, jak ten człowiek realnie zachowuje się pod wpływem presji, jak rozwiązuje problemy, jak działa w sytuacjach, które go zaskakują, bo wiecie, życie będzie pełne takich sytuacji. Jak działa w sytuacjach, kiedy po prostu coś nie idzie po jego myśli i jest rozczarowany, jak sobie radzi z przebaczeniem. Można, zawsze można człowieka idealizować, nie? I tu też wiele kobiet mówi, ale on się dla mnie zmieni. Bzdura. Żaden facet się dla ciebie nie zmieni i żadna kobieta się dla ciebie nie zmieni, jeżeli nie będą mieli wewnętrznej motywacji sami z siebie, żeby to zrobić. Bo to jest pierwsza żelazna zasada. Więc lepiej w pewnym sensie mieć materiał gotowy, trafić na taki gotowy materiał, niż potem dorabiać się przez całe życie, a są z tego po prostu bardzo smutne i dramatyczne historie. Dlatego też, co trzeba sprawdzić? Trzeba sprawdzić na przykład, jaki ten człowiek będzie wobec ludzi słabszych. Na przykład wyobraź sobie, że ty będziesz kiedyś chora i co on wtedy zrobi? Jaki on jest wobec dzieci? Czy w ogóle chce mieć dzieci? Słuchajcie, moja fryzjerka, pani Aneta, opowiada mi niekończące się historie na temat kobiet, które czekają na faceta, żeby się zdecydował na dziecko. To są pytania, które zadaje się w związku znacznie wcześniej niż po ślubie. Dzisiaj jest bardzo często tak, że jeden z partnerów po prostu nie chce mieć dzieci, chce mieć wygodne, fajne życie. Więc po co się w ogóle wiązać z takim człowiekiem, nie? Czy ma jakiekolwiek elementy samoświadomości? Co, o, co, o co chodzi? Ja to tak nazwałam, ale chodzi o to, czy on coś planuje.
Czy on planuje swój budżet, czy on planuje swój czas, ta, ta osoba, bo to tak samo dotyczy kobiet, czy po prostu jest to człowiek, który wytycza jakiś tor w swoim życiu, czy tak po prostu jak taki liść gnany wiatrem i jeszcze na dodatek ma syndrom ofiary i ciągle mówi, że ten jest winien, że świat jest okropny, że życie jest nie fair. To jest jego główna postawa. Dodam, że jeżeli tak mówi dzisiaj na innych ludzi, w przyszłości będzie tak mówił na ciebie. Bo zwalanie winy i bycie ofiarą to jest najgorsza rzecz, na którą można trafić, wybierając takiego partnera, z którym coś będzie można zbudować. Następna rzecz. To jest ciekawe, że jeżeli szukasz kogoś, kto jest naprawdę wartościowy, kto będzie kiedyś na przykład chronił ciebie, chronił dzieci, to musi być to osoba, która już dzisiaj umie postawić pewne granice. My to nazywamy dzisiaj asertywnością, tak? To jest szokujące, jak to jest ważne, bo ludzie, którzy się szanują, nie oddają swojego serca, wiecie, na pierwszej randce i weź mnie, weź mnie, weź mnie, ratuj moje życie, wypełnij moje życie, dodaj blasku, ty jesteś całym moim szczęściem i całym moim kolorem. Nie. Człowiek, który jest silny, jest wartościowy, on ma ten kolor i to szczęście w sobie. Natomiast on po prostu wybierze ciebie, aby się tym szczęściem i kolorem dzielić. Dlatego też, jeżeli pewni faceci są tacy trochę ostrożni i pewne kobiety są bardzo czasami ostrożne, to muszę Wam powiedzieć, że to wręcz podnosi ich wartość, bo nie wiem, czy wiecie, jest taka świetna książka Mężczyźni wolą zołzy i to opisuje fantastycznie taką sytuację, że mężczyźni po prostu dzielą kobiety na takie, z którymi się można pobawić, popić i po tak dalej, a takie, które będą żonami. I nawet dzisiaj rozmawiałyśmy z Agatką przed kręceniem tego filmu, że ostatnio jej kolega jeden przyszedł i powiedział, że w klubie w Sopocie spotkał dziewczynę, która nawet mogłaby być jego żoną, bo dotychczas widział tylko takie na bzz, bzz. I dokładnie to obrazuje myślenie ludzi, którzy się szanują. Dlatego szukaj takiego człowieka, może nie najłatwiejszego do zdobycia, może nie najłatwiejszej kobiety do zdobycia, człowieka, który ma jakieś pasje, ma jakieś upodobania, jest stabilny emocjonalnie. Wtedy też warto zobaczyć oczywiście jego rodzinę, nie bać się poznania rodziny, chociaż dodam, że tutaj też trzeba wziąć pod uwagę, że rodzina nie warunkuje wszystkiego. Dlatego trzeba wziąć pod uwagę to, czy dana osoba chce się rozwijać. I tutaj mamy coś takiego, takie ciekawe zjawisko, o którym też rozmawialiśmy z Agatą, bo na Instagramie są takie pytania od dziewczyn, które mówią, ale ja mam takie małe branie, wszystkie moje koleżanki już w wieku piętnastu lat miały chłopaków, wiecie, piętnaście lat, to są ci naprawdę super chłopacy. <laughs> Ale o co mi chodzi? Do czego zmierzam? Osoby, które w taki spokojny sposób szukają trwałego, dobrego związku, nabierają wartości po dwudziestce.
<laughs> Więc jeżeli nie macie teraz brania, to radzę poczekać. Ale oczywiście nie czekajcie biernie. Jeden z ogromnych błędów to jest to, że dziewczyny czekają, aż książę przyjedzie na białym koniu. Podczas gdy dzisiaj mamy co? Równouprawnienie. Zresztą wszystkie badania mm, takie fizjologiczne mówią, że to kobieta wysyła zazwyczaj pierwszy wzrokowy sygnał, że tak, jestem do wzięcia. Dlatego też trzeba zrozumieć to, że mężczyźni czasami potrzebują być zachęceni. Jeżeli ktoś się podoba, to można podejść tak samo i porozmawiać. Z tym, że oczywiście nie trzeba robić tego w taki desperacki sposób, tak? Zagarniać kogoś momentalnie i od razu pytanie, będziesz moim mężem? <laughs>
Trójka dzieci, dwa psy.
Tak, mam plan. Trójka dzieci, dwa psy. Co ty na to? <laughs> Każdy facet ucieknie z głośnym krzykiem. Ale warto być zawsze proaktywnym, czyli podejmować tutaj pewne działania. No i coś oczywiście warto powiedzieć tutaj jeszcze o seksie. Czy seks pomaga w budowaniu trwałych związków, czy nie? Wybór do, należy tutaj do każdego z nas, natomiast na pewnym etapie związku seks zbyt wcześnie absolutnie zaciemnia nam obraz człowieka, z jakim jesteśmy. Dlatego podjęcie współżycia jest tutaj naprawdę, wbrew pozorom, dzisiaj dużą decyzją, bo te wszystkie amerykańskie czasopisma, czy uprawiać seks na pierwszej randce i tak dalej, no to wiecie, to jest absolutnie wszystko przerysowane. W życiu to jest tak, że żeby poznać kogoś, to trzeba poznać jego serce, jego charakter, jego umiejętność zarządzania także seksualnością. I jeżeli ktoś od razu chce się rzucać i od razu pewne rzeczy robić, no to on będzie taki sam po ślubie. To ja nic innego nie powiem. Więc jeżeli pewne rzeczy przychodzą od razu z wielką łatwością, to one zawsze będą przychodziły z wielką łatwością. Dlatego potem mamy te wszystkie opowiadania w stylu odbiłam e, męża kobiecie z dwójką dzieci, bo on mi powiedział, że to małżeństwo to nie wypał, a potem on mnie też zostawił dla młodszej. I pewne historie, pewne scenariusze powtarzają się ciągle i ciągle i ciągle. Dlatego seksualność została pomyślana po to, aby tworzyć bliskie więzi, aby był ten, um, był ten rozrusznik w samochodzie. Czyli samochód generalnie jeździ sobie bez problemu, ale coś musi zastartować. Dlatego seksualność ma być jak klej, która zlepia i obniża w ogóle napięcie w związku, ale na odpowiednim etapie związku. W najbliższym czasie nagram filmik na temat etapów związków. Przecież wiadomo, że inaczej traktujesz znajomego na drugiej stronie ulicy, inaczej traktujesz swojego chłopaka, ale inaczej traktujesz narzeczonego i inaczej traktujesz męża. Ale to w następnych filmikach. Dzisiaj to tyle. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka, łapka w górę. Do zobaczenia.